Dzień dobry kochani, witam bardzo serdecznie, kłaniam się niziutko. I zaczynamy, zaczynamy, nóżkę opieramy i robimy piękny jeden skłon, drugi, wymachiwanie rąk. <laughs> Kochani, jak w balecie. <laughs> Witam was serdecznie, humor mi dzisiaj dopisuje. Posłuchajcie, pół firmy mi życzenia <laughs> złożyło. Przyszła dziewczyna z jakości i mówi tak, ona mi składa życzenia i taka babeczka tam, co siedzi u szefa, tam w gabinecie, ona też mi składa. <laughs> Dobrze, kochani, nóżka. O, posłuchajcie, to jest taka, y, zaczynamy powiedzmy od drzewa. Raz, dwa, trzy. Ja się tu przytrzymuję i to jest drzewo. Głowa do góry, ręce do góry, wyciągamy, ale się przytrzymujemy, ale zanim zrobimy to drzewo, kochani, to wiecie, <laughs> trenujemy, trenujemy. Także tak, jak widzicie, nogę opieramy na udzie i tu pięknie robimy takie skłony. Wdzięcznie, <laughs> z uśmiechem, z zadowoleniem, aby te nasze piętnaście minut dla nas każdego dnia były taką radością. Witam, witam, <laughs> witam serdecznie Bogusiu, Elżbietko, dzień dobry. Tereniu, Sylwusiu, Anusia, <laughs> Filipie, dzień dobry, Marcinie, dzień dobry. Jadzieńko, dzień dobry. Kochani, Karol, Karolina, dzień dobry. <laughs> Kochani, dziękuję wszystkim za życzenia. No już, ach, Joasia z Australii. Posłuchajcie, od szóstej rano, szósta osiemnaście, a jedne od Jadzi to już wczoraj wieczorem przyszły. <laughs> Ale to jest piękne, kochani. Rano otworzyłam tak jedne, później drugie, później trzecie, a już później ko, już no tak koło siódmej, bo jak miałam chwilę, tak koło siódmej, miałam chwilę w pracy, żeby zobaczyć sytuację, jak jest tam <laughs> na WhatsAppie się co dzieje. <laughs> A tam po prostu wysyp. Także dziękuję, dziękuję, dziękuję. Kochani, <laughs> ale od Gizeli, czekajcie, no żeby nie marnować czasu. Jedziemy. Ruszamy rękami, robimy takie koła do tyłu. O, tak, zobaczcie, na boki. A od Gizeli, no to byłam z nią umówiona, że mam przyjść do niej w urodziny, no to poszłam. Posłuchajcie, a prezent na mnie czekał, dostałam kwiatka w doniczce, taki jakiś goździkowy, to znaczy dostaje się na przykład kwiatek taki, wiecie, w plastikowej donicy i do tego osłonka, o, bo to należy tak rozumieć, bo tutaj się właśnie w osłonkach takie dodatkowe, takie porcelanowe, ceramiczne, przepraszam, ceram-, porcelanowych jeszcze nie mają, ale <laughs> ceramiczne osłonki. Także dostałam, do tego dostałam talon na piętnaście euro, taki Gutschein to się to nazywa, no taki, no talon, idzie się, opłacony, idzie się do sklepu i się wybiera, co się chce. No i posłuchajcie, <laughs> wręczyła mi, to się tak uśmiałam.
No ja robię sok z marchwi. Czasem się z nią też podzielę. I dostałam taki wielki pęczek marchewki z zielonym, z zieloną nacią, także tych marchewek jest sporo i taka nać. No i nie, słuchajcie, tak się śmiałam, bo ona życzy mi tak: Magdalena, ja ci życzę zdrowia, zdrowia i jeszcze raz zdrowia. No i, i także oprócz tych wszystkich kartek, jeszcze kartkę świąteczną już dostałam, także dostałam, no tak się uśmiałam z tej marchwi. <laughs> Taka młoda marchew z nacią, wiecie, taka wjechać. Ja muszę zrobić zdjęcie i wrzucić na koniec. No, pomysł przecudny. Żeby, no tak, odżywiajmy się zdrowo. Kochani, dobrze. Ramionka. <laughs> Także to no już Gizela tu przebiła. <laughs> Przebiła tą marchwią wszystko. No. Także kochani, dzisiaj tak. Zobaczcie, u nas to już ludzie chodzą <laughs> dzisiaj. Przyjechaliśmy teraz ze sklepu, kochani, to już chodzą z krótkim, tak nie, nie to, że wszyscy, ale niektórzy. Piękne słońce teraz było, z krótkim rękawem. <laughs> Młodzież tak, co któraś osoba, nie? No bo tak w słoneczku to ciepełko. Okej. No tu to z piętnaście, no teraz to może no z piętnaście jeszcze jest, tak. Stopni. Okej, dobra. To teraz wyginamy łapeczki. Raz, dwa, trzy, cztery. Zobaczcie, łapiemy się tutaj. Przytrzymujemy się za dłonie i tak, dłoń do dłoni i raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Brzuszek wciągamy, tak, trzymamy tutaj mięśnie. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Ale co by nie było, święto, nie święto, zdrowie nasze jest najważniejsze. <laughs> I wrzucę wam na koniec jeszcze kawał, posłuchajcie. <laughs> Ale to przeczytacie sobie to do przeczytania krótki. Właśnie w ramach tego zdrowego jedzenia. <laughs> Okej. Sandrusiu, dzień dobry. <laughs> No, ty to kochana, bijesz rekordy, pozdrawiam serdecznie Dolny Śląsk, tak. No ale kochani, ja pozdrawiam wszystkich w całym świecie, o, zaczynając od Polski, prawda? Później Polaków za granicą, Polaków w Australii, tak jak Joasia. <laughs> Joasie pod holenderską granicą. Joasiu, dzień dobry. <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. A Ania mi zrobiła e, niespodziankę na Instagramie, no i mi wrzuciła, e, napisała eleganckie życzenia, no i tak. Kopiuj relację, wklej, wklej, tak. No to wkleiłam i już. <laughs> Aniu, dziękuję.
Ja ten Instagram to mam tylko tak do kontaktu z kilkoma osobami. Ja tam rzadko na nim jestem, ale jestem, no. Na Instagramie jestem jako Nasza Odwaga. Raz, dwa, trzy, cztery. Uff. Raz, dwa, trzy, cztery. Uff. Raz, dwa, trzy, cztery. Rano było, kochani, przymrozek. Samochody były oszronione, ale teraz naprawdę ładny dzień jest. Raz, dwa, trzy, cztery. No i ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok, kochani, stoimy. Trzymamy się kijka. No, jesteśmy dzisiaj z kijkiem, nie ćwiczyli, ale zaraz będziemy. Trzymamy się czegoś stabilnego, może stołu, może tam krzesła. I raz, dwa, trzy. Jak się da najmo- najwyżej. Cztery, pięć, sześć. Noga do góry. Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Zmiana strony, zmiana nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Zmiana strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. O, o, tło muzyczne się włączyło. Okej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Uuu, kochani. Uff. No nawet, nawet, dobra. Teraz, kochani, no, nieśmiało, nieśmiało, ale zapraszamy, zapraszamy. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Ale słychać, nie? Słychać. Raz, raz, dwa. Coż to za trele? Przyszła pora, przyszedł czas na porę wieczorowych treli. Jak gada.
Gwar troszeczkę ustał i go pięknie słychać. A teraz, kochani, przysiady, trzymając się. Także przytrzymujemy się czegoś stabilnego. Raz, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I tak już na koniec zrobimy sobie takie trzęś, trzęsienie, trzęsienie. <laughs> Wstrząsamy siebie wszystko, bo to tak już popołudnie. Wieczorek się taki robi, lekki wieczór. Także wstrząsujemy, wstrząsie, trzęsiemy, wstrząsamy, o, wstrząsamy wszystko z siebie. A ja za chwilę wam pokażę, co dostałam od Gizeli. Bo tu opowiadam, opowiadam, ale to opowieść to niewiele daje. Jeszcze się opłukujemy, poopłukujemy. Bo przecież jak zdrowie i zdrowie i zdrowie, <laughs> jak mi życzyła. O, węzły wartownicze i pod kolanami. I już wam pokazuję, kochani. Także tak jak mówiłam, w ceramicznej doniczce. No to tutaj, o. Także jak się daje, to nie w plastiku, jest w plastiku, ale to tak praktycznie wszystkie kwiatki są. Także jest zawsze osłonka. No i to, co mówiłam, <laughs> z czerwoną kokardką, pęczek marchewki. <laughs> Także kochani, <laughs> zaraz zrobimy sok. Jeszcze się podzielę z Gizelą. No, jak zdrowie, to zdrowie. Także kochani, dziękuję, że jesteście. Dziękuję za życzenia i pozdrawiam was serdecznie. Bożenko, do jutra. Pa! Pa!